Dzień dobry, nazywam się Marta Remplewicz.
A ja Zofia Marciniak.
Jesteśmy z wykształcenia chemiczkami.
A zamiłowanie do ziół zielarkami.
Od sześciu lat tworzymy własną markę kosmetyczną.
Opartą na świeżych naparach z ziół.
Cześć, witam Was dzisiaj w, na naszym kanale ziołowe laboratorium kropka com, ale samodzielnie. Muszę usprawiedliwić Zofię, ponieważ mamy bardzo dużo zamówień i niestety Zosia musi jej nie być. Znaczy zajmuje się oczywiście produkcją kosmetyków. W związku z tym wydelegowana do e, opowiedzenia Wam walentynkowego odcinka zostałam ja. I chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć, jak walentynki to miłość, to róże, to kwiaty, to serca i oczywiście co jeszcze dodatkowo? Afrodyzjaki. Jednym z takich afrodyzjaków znanych, takich roślinnych jest, są gwiazdki anyżowe. Pewnie kojarzycie je z przypraw, tak? Dokładnie taka przyprawa, bardzo aromatyczna, korzenna. Często możemy zna-, z, tą, z anyżem znaleźć jakieś ciasteczka takie pierniczkowe, właśnie z miodem, takie korzenne. Przepyszna, zdrowa. Generalnie w medycynie ludowej w ogóle y, anyż używany był po pierwsze do problemów trawiennych, bardzo ładnie reguluje trawienie. Po drugie, stosowały go mamy, które mają małe dzieci, miały małe dzieci i miały niedobór mleka. To też y, powoduje y, produkcję mleka. No i y, oczywiście też y, był to stosowany środek przy y, chorobach układu oddechowego. Jeśli mamy chrypkę, kaszel, e, tak na przykład albo spływa nam gdzieś tam katar po tylnej ściance gardła, czujemy taki, to to właśnie e, przyrządzano z tego anyżu, wykorzystywano właśnie do e, jakby radzenia sobie z problemami oddechowymi e, przy zakażeniach górnych dróg oddechowych. No i teraz, dlaczego on jest też afrodyzjakiem? W ogóle to, że jest afrodyzjakiem, to już wiedzieli w starożytnym Rzymie. Co robiono? Właśnie na koniec każdej uczty były przygotowane takie specjalne ciasteczka z anyżem i te ciasteczka były przekazywane głównie, jakby skupiano się na tym, żeby to kobiety jadły te ciasteczka anyżowe, dlatego że one później czuły jakąś w sobie taką moc, odwagę i bardzo chętnie pokazywały swoje wdzięki i kusiły panów. A dlaczego? Co w ogóle z, tak z tego naszego ulubionego składu, bo ze składu fitochemicznego jest w, właśnie w gwiazdkach anyżu. Przede wszystkim y, mamy tu, co czuć, zapach. Jak jest zapach, czyli mamy olejek eteryczny. Olejek eteryczny, jest tu go bardzo dużo, bo tam osiemdziesiąt do dziewięćdziesiąt procent nawet, który składa się głównie z anetolu, czyli tej substancji, którą tak wyczuwamy. Ma do tego też safrol, ma też felandren, ale oprócz tego oczywiście, jak to każda roślinka, ma jeszcze fenolokwasy, flawonoidy, no i oczywiście kwas szikimowy.
Dlatego też, do, jeszcze nie powiedziałam, że do zewnętrznych, zewnętrznie w medycynie ludowej używany był, jeśli były jakieś problemy z grzybicą, na przykład powtarzającą się grzybicą, czy jakimiś takimi infekcjami skórnymi. I chciałam Wam teraz pokazać, jak taki, bo jeden to mamy ten olejek tutaj w tej gwiazdeczce, a drugi mamy, my używamy takiego olejku już. Zobaczcie, on jest właściwie bezbarwny, ale pachnie przepięknie. I ten olejek anyżowy my zastosowałyśmy w naszej płynie do higieny intymnej, anyżowej ziołomyjce. Właśnie jest tu dodany ten olejek anyżowy, wyciśnięty z anyżu. Zatem moje zalecenie jest takie. Panowie, to jest afrodyzjak działający bardzo mocno e, i na mężczyzn, i na kobiety. Ale uważam, że każdy mężczyzna powinien kupić to swojej kobiecie. Po pierwsze, jest to płyn do higieny intymnej, który zadba o tą sferę najbardziej kobiecą, najbardziej delikatną. Nie będą się powtarzały żadne infekcje. Jeśli mają Wasze panie skłonności do infekcji e, intymnych, to to sobie na pewno ten płyn sobie poradzi i nie będą one nawracały, a to jest najważniejsze. A teraz mam dla Was również afrodyzjak, który będzie pobudzał panów. I też jest to olejek. Olejek davana to jest olejek pozyskiwany z takiej bylicy, ale jego cechą jest to, że tak, pachnie pięknie owocowo. W ogóle był uznawany za dar, nie, właściwie dar bogów, bo był skład jakby kojarzony z Siwą, czyli z, w ogóle jest wykorzystywany w tradycyjnej medycynie hinduskiej, ajurwedzie. Ma przepiękny właśnie taki zapach owocowy, ale niezbyt słodki, nie jest taki e, nużący. Olejek eteryczny, właśnie ten zdawany, zobaczcie, ma taki bardzo charakterystyczny też kolor, ja go tutaj wkroplę, jest taki żółty, żółtowo-bursztynowy, można powiedzieć. Pięknie i składa się, jego skład to jest tak, głównie nerol, geraniol, kariofilen, linalol i takie charakterystyczne dla davany furany, związki chemiczne. I teraz tak, co możemy z tym olejkiem, w ogóle jakie on ma też działanie? Główne jego działanie, to tak jak właśnie w ajurwedzie się mówi, że on jest takim boskim, boską rośliną, jakby próbuj, ma moc odkrywania w tobie boskości, ale, panie moje drogie, on jest idealny dla panów, w sensie takim, że jego zapach Jeśli będziemy go na przykład dyfuzować sobie w, w kominku eterycznym, będzie pobudzał męskość. To me, będzie nadawał sił e, naszym mężczyznom. I możemy zrobić sobie z niego taki też olej do masażu. E, I najlepiej na, można na przykład na oleju migdałowym, można na oleju y, jojoba, na oleju na przykład winogronowym, takim dobrym oleju roślinnym. Dodajemy, wystarczy jakieś dwie kropelki do dwóch łyżek takiego oleju, wymieszać i zrobić sobie taki właśnie walentynkowy masaż. A jeśli tradycyjnie, oczywiście, nie macie czasu, nie macie olejów, nie chcecie, nie macie ochoty na robienie, to polecam nasz gemmoterapeutyczny właśnie balsam, który właśnie dokładnie jest, e, ma w sobie dodatek davany, olejku eterycznego z davany, który właśnie przepięknie właśnie pachnie, nadaje. W ogóle olejek z davany, jeszcze nie powiedziałam, że on ma takie działanie też antydepresyjne. Jeśli na przykład czujemy takie zmęczenie fizyczne, psychiczne, to super jest albo właśnie się pomasować takim y, olejkiem, albo skorzystać z aromaterapii i kropić sobie na przykład na kominek. Jeśli chcecie, my tutaj na przykład olejku z davany nie sprzedajemy na naszym sklepie, ale ja chętnie polecę moją koleżankę ze studiów związanych z zielarstwem, ziołolecznictwem, Ines Herbines. Na jej sklepie możecie zerknąć i właśnie zadobyć taki olejek. A tak jak powiedziałam, jeśli nie macie czasu na przygotowanie własnego oleju do masażu, to polecam nasz balsam, który po pierwsze będzie się podobał panom, to jest najważniejsze, bo bardzo często nasze klientki mówią tak: dziewczyny, te wasze kremy tak super działają, ale mój mąż jak kładę się do łóżka, to często mówi: Boże, czym ty się znowu wysmarowałaś? Z serią Gemmoterapik nie ma tego problemu, a szczególnie z balsamem, bo właśnie jest tam dodany ten olejek z davany i balsam daje uczucie takiego ukojenia, relaksu, uspokojenia. Także warto się nim też wysmarować w walentynki. No i tradycyjnie przygotowałyśmy dla Was taki mały upominek walentynkowy, czyli tak, mamy zestaw z naszym balsamem pełnym afrodyzjakowego olejku davana i do tego dorzucamy gratisie trzy mydełka nagietkowe w postaci serduszek.
To są nasze takie afrodyzjaki, takie rośliny, z których możemy skorzystać w ten dzień Świętego Walentego, w dzień miłości właściwie. A jeśli Wy macie jakieś swoje sposoby, swoje sprawdzone metody, jak mm, miło i dobrze spędzić ten dzień z najbliższą osobą lub z najbliższymi, to piszcie w komentarzu. Także ściskamy, pozdrawiamy i pięknego dnia życzymy. Pa!